Szczęść Boże, kochani. Rozważanie Ewangelia według świętego Mateusza, 10 rozdział, wersety 17 do 22. To jest Ewangelia z dnia świętego Szczepana. W świątecznym klimacie może nas trochę dziwić ta perykopa o śmierci w święto świętego Szczepana, pierwszego męczennika. Jezus w tej Ewangelii mówi o tym, że chrześcijanie, ci, którzy w Niego uwierzą, muszą mieć w sobie gotowość do oddania życia za wiarę w Niego. I właśnie zobaczmy, to jest w klimacie takim świątecznym, a tutaj taki temat. Gotowość do ofiary z własnego życia za Jezusa. Czy to konieczne? Tak. Święta Bożego Narodzenia mówią nam o tym, że Bóg przyszedł do nas w osobie swego Syna i nie będzie przyjęty przez wszystkich. Nam jest dużo łatwiej, wbrew pozorom, wierzyć w Jezusa niż pierwszym chrześcijanom, którzy widzieli ludzką postać Jezusa. Widzieli Jego śmierć, poniżenie, słyszeli, jak przywódcy religijni, wielkie autorytety odrzucają Jezusa. Pierwsi chrześcijanie, wyznawcy Jezusa, byli wykluczani ze swoich rodzin i społeczności właśnie za wiarę w Jezusa. Byli przecież pozbawiani majątków, byli pozbawiani możliwości zarobkowania, byli skazywani na śmierć. W bardzo trudnych warunkach rodził się Kościół i w bardzo trudnych warunkach on nadal funkcjonuje. Te warunki wcale nie są łatwiejsze. Nie zrozumie się Kościoła, jeśli się nie zobaczy jego duchowej konstrukcji, tego fundamentu, którym jest Jezus i jego nauka. Szczepan zrozumiał ten fundament i uwierzył, lub najpierw uwierzył, a potem zrozumiał. Ogólnie męczennicy pokazują nam prawdę o tym, że Jezus jest wart tego, by dla Niego poświęcić wszystko, by za Niego oddać własne życie. Czasem też zrezygnować z takich przekonań na rzecz przekonań Jezusa. Jezus wart jest także tego, by otworzyć Mu swoje serce, by dać Mu swój czas, by trwać przy Nim także wówczas, gdy innym się to nie podoba. Dobrego dnia, szczęść Boże.